Dobra, no to witam tu wszystkich. Na moim kanale jest Honda. Byłem dzisiaj na motorze w robocie ze względu na to, że była pogoda. A co się tu stało? Wczoraj tu miałem taką sytuację, ponieważ nóżka, na której się trzyma nogę, miała luzy i kiwała się do góry na dół. W związku z tym musiałem rozebrać to i ustawić tutaj taką podkładkę. Ale żeby to ściągnąć, musiałem zamontować zawleczkę. Okazało się, że te zawleczki nie szło ściągnąć. W związku z tym musiałem rozkręcić tutaj te dwie śruby i zamontować cały zestaw i madle, odciąć zawleczkę i po prostu po zmontowaniu dorobić nową. Nie było to tak łatwo dorobić ze względu na to, że założyć, ze względu na to, że ta podkładka wychodziła tutaj spod tego, bo jest zaokrąglone i było ciężko wbić tą śrubę. No ale jak widać się udało, wszystko działa, luzów nie ma. Z tyłu też nie ma żadnych luzów, także jest w porządku. Dobra, to tyle byłoby z motorkiem. Pokażę wam jeszcze to, jak pasy się trzymają na moim samochodzie. O właśnie tak, pamiętacie moje pasy na samochodzie, co w sobotę przyklejałem. Proszę, taśma ładnie trzyma. Straszono mnie, że to zejdzie. Nie zejdzie. Oczywiście słyszałem też teorię, że w momencie, kiedy będę chciał usunąć tą taśmę, ponieważ to jest taśma PCV i będę ją chciał odkleić, będzie mi się ściągała razem z lakierem. Ale to jest fabryczny lakier utwardzony, także nie pójdzie, nie puści tak łatwo. No. Z bliska, jak z bliska widać jakieś niedociągnięcia, pęcherzyki, no ale tak jak mówię, na pierwszy raz mój to i tak dobrze się trzymie. Tutaj przód elegancko to wygląda. Nie ma lipy. A jeszcze jedną rzecz wam chcę pokazać, a mianowicie mojego gokarta. Jak teraz wygląda, ponieważ ci, co mnie oglądają już od dawna, jeszcze jak nie miałem YouTube'a, Filmiki publikowałem na moim Facebooku. Pewnie będą pamiętać go-karta mojego, którego mam schowanego tutaj. Oczywiście tu miałem malucha Fiata 126P. Został mi niestety tylko plac, ze względu na to, że samochód sprzedałem. No i tu mam taką szopkę, tu są rowery. I tu mniej więcej w tej szopie, o. Proszę bardzo, to jest ten oto sprzęt, jak to wygląda. No dla tych, co nie wie, dla nowych widzów, bo starzy widzowie wiedzą, dla nowych widzów ten oto pojazd nabyłem w 2005 roku, jak byłem nad morzem. Wtedy tam likwidowali wypożyczalnię właśnie takich go-kartów. No i ze względu na to, że likwidowali, można było kupić taki pojazd. I właśnie ja go kupiłem, tylko on był w takim stanie, że masakra. W 2011 roku gokart przeszedł remont. Został pomalowany. Oczywiście tu jest wszystko obdarty, ze względu na to, że uderzyłem. Z tyłu został wymieniony wolnobieg, ponieważ rozsypało się tam łożysko i po prostu blokowało pedały. Dobra, wyjadę, pokażę, jak to się prezentuje. Teraz wczoraj tym parę kółek zrobiłem po placu. Hopla. Tutaj damy bieg do przodu. Tak jak damy do przodu, to jedziemy do przodu, a do tyłu jest wolnobieg i kręci. Natomiast jak damy trochę przesuniemy prosto, to możemy jechać do przodu i do tyłu. To jest ze względu na to, że tu jest górki, ja sobie dam wolnobieg, czyli dam bieg do przodu. Zwolnię hamulec ręczny i będę wyjeżdżał. Tak jest. Teraz tutaj damy bieg wsteczny. Sobie cofniemy. Już dam wolnobieg i podjadę na plac, pokażę, jak się prezentuje taki sprzęt.
A to się prezentuje dokładnie tak. Okej. Jak widać, z przodu nowe opony. Były łyse, więc musiałem je wymienić na nowe. Z tyłu są opony do wymiany, ponieważ jak widać, tu jest przetarte. Tylko nigdzie nie mogę dostać takich opon. Podejrzewam, że będę musiał poszukać albo z jakiegoś kłada, albo z kosiarki po prostu z traktorka. A tu już w ogóle bieżnika nie ma. Gumy poparciałe, po prostu opony się ślizgają, nie chcą uciągnąć. Z przodu są nowe opony, więc to w miarę wygląda. Oczywiście tutaj nasmarowane. Widać, smar wycieka prawidłowo, tak powinno być. Z tyłu są jeszcze łożyska tutaj powybijane. Bo jak zrobiłem ten wolnobieg, tutaj naprawiałem, to mogłem to wymienić. No ale nie pomyślałem, no i po prostu zostawiłem to tak, jak jest. Póki co maszynka jeździ. Oczywiście od czasu do czasu się nią tam przejadę. No i tak to wygląda, dobra. To będę wjeżdżał tym sprzętem, bo chciałem wam po prostu pokazać, przypomnieć, jak to wygląda, dlatego że starsi moi widzowie będą go doskonale pamiętać, tego gokarta. Natomiast tak jak mówię, no młodsi, nowsi widzowie już nie, tak się to prezentuje. Gokart był oryginalnie był w kolorze czerwonym. Dopiero jak go przemalowałem z czerwonego na czekoladowy i felgi pomalowałem na złoty kolor. Bardzo ładnie się to komponuje z tymi czarnymi plastikami. Dobra. Hopla. To ja będę wjeżdżał. Tutaj przodu. Mam teraz bieg wsteczny. I będziemy cofać.
Tak jest. To oczywiście rowerki, dziadostwo różne, części. No bajzel tu jest niezły. Trzeba to będzie kiedyś posprzątać, jak będę miał czas. No ale zawsze nie ma czasu, wiadomo. I wszystko się zostawia, bo wszystko się przyda. Dobra, to będzie na tyle. Gdzieś 9-minutowy film, ja się z wami żegnam. Pozdrawiam i hej.